Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll
Szanowni Państwo, szykuje nam się dzisiaj istna piłkarska uczta. Całe to oczekiwanie powoduje, że apetyt tylko rośnie, a dzisiaj w końcu możemy rozkoszować się naszym ulubionym sportem. Komu uda się dziś zdominować drugą drużynę? Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że to nam przy... Okazja może być groźnie. Bramka! Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Prowadzą zatem jeden do zera. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Może być zaraz groźnie. No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
No to mamy dwa do zera.
No i po ataku zagrożenie minęło. Zawodniczki Levante. Nie było innego sposobu na przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? Wczesna żółta kartka i co teraz? Do końca spotkania będzie na cenzurowanym. Musi uważać, by nie złapać drugiej i nie opuścić boiska.
Kto wie, może nawet zdecydują się na taktyczną zmianę. Taka kartka to solidny argument za roszadą.
I w mur. Strzał zablokowany. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Teraz dobrze, ma miejsce. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Radzi sobie. Dobra interwencja. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka. Bez problemu sobie radzi. Świetne, prostopadłe podanie. Broni! Uwaga! Ale gola nie będzie. Chorągiewka w górze, spalony. Nie udało się utrzymać przy piłce. Obiecująca wrzutka. Oj, przedobrzył z tą wrzutką. Obrona może teraz odetchnąć. Traci piłkę po tym doskoku. Jest za linią obrony, uwaga! No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu. Ile radości dała mu ta bramka.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
I mamy obecnie trzy do zera. Szansa na strzał i udana interwencja. Głęboko w pole karne zagrywa. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Rzuca piłkę w pole karne. Przejmują to dogranie, ale są pod presją. Muszą wyjaśnić sytuację. Dobra interwencja, rywal bezradny. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Nie tym razem, strata. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Nie, drugi raz to samo, strata. Stracona piłka. Sędzia nie gwizdże, Levante z korzyścią. Holuje piłkę, co teraz wymyśli? Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
Źle, nie rozejrzał się dobrze przed tym podaniem. Ależ doskonała sytuacja! Uwaga, pusta bramka! O, kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. A potem, cóż, no nie mogło to nie wpaść przy przewadze dwa na jeden. W takiej sytuacji można zrobić dosłownie wszystko. To musiało skończyć się golem. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się dziś, czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Niebywałe! Znowu piłka w siatce! Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Popatrzmy raz jeszcze na to piękne wykończenie. Pomimo nieustannych prób obrony udało się wypracować pozycję i oddać piękny strzał.
Powiększają przewagę. pięć do zera. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. Radzi sobie. Dobra interwencja. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej dwie minuty. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ale śliczna bramka! Uderzył od razu! Ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. No i piłka skozłowała jeszcze tuż przed strzałem, co dodatkowo zmyliło bramkarza. Dobry pomysł i świetne wykonanie.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Sędzia rozpoczyna drugą połowę. Zobaczymy, czy coś się zmieni, bo przed przerwą graliśmy do jednej bramki. Znowu mają piłkę. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Piłkę przechwytują rywale.
Uwaga, będzie szansa bramkowa. Ciągle pachnie bramką. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Zdecydowanie, ale czysto. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. I teraz niestety przerwana obiecująca akcja. Był spalony. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Potężny strzał, to mogło się udać, ale jednak nad poprzeczką. A teraz spokojnie, kontrolują tempo meczu. Czas im sprzyja. Ostatnie pół godziny gry przed nami. To była próba zaskoczenia bramkarza. Łatwo to broni teraz. Traci piłkę po tym wejściu. Strzela, ale obok bramki. Może innym razem. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy. Ale mamy zagrożenie bramki?
Ależ teraz zmarnowana okazja, której jedynym efektem jest oddanie piłki.
Wciąż prowadzi piłkę. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. I tracą piłkę. Świetne, filtrujące podanie. Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. Bardzo dobrze teraz to broni. Decyduje się na strzał! Ale jednak ten strzał okazał się ostatecznie dla bramkarza niespecjalnie groźny. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. No i po ataku dobra interwencja. I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Levante traci piłkę.
Cóż niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout!
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Zgrywa w pole karne. Gol! Umieścił piłkę w siatce!
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację dwóch na jednego musieli wykorzystać.
No i mamy tu klasyczny kanał. Traci piłkę. I dolicza teraz trzy minuty. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Jak rozwiąże tę sytuację? Pogrywa piłkę w pole karne. No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleju.
Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? I ta akcja zakończona niepowodzeniem. Pod... Uwaga! Piłka w grze! Gwizdek oznacza, że więcej już nie pogramy, a zwycięsko z dzisiejszej konfrontacji wychodzą piłkarki Levante.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość. Po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.
Yeah!